Dom, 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 dom. Siemaneczko wszystkim, z tej strony Danzis. Mam nadzieję, że wszyscy macie się dobrze. Siema. Nie tak jak ten koleś, którego właśnie zabiłem. Yy, po raz kolejny w Battlefieldzie, ale zanim zacznę gadać podczas grania, jak to zazwyczaj robię, kilka informacji. Mam właściwie dwie informacje. Jeżeli byście chcieli... O kuźwa. Jeżeli byście chcieli konkurs na klucze takie jak fuck, takie jak e, Dead Space, Burnout Paradise The Ultimate Box, Crysis dwa, Medal of Honor lub Mirror's Edge, napiszcie w komentarzach, że chcielibyście taki konkursik, ja go zrobię, najprawdopodobniej na Twitchu rozlosuję. Yy, tak, na Twitchu rozlosuję. Mhm. Dobra, idziemy sobie jeszcze raz do A. A druga informacja, to sobie zapomniałem. Aha, druga informacja. Druga informacja jest mianowicie taka, że do mnie strzela pelotka. Yy, nie. Druga informacja jest taka, że mam zamiar wybrać się na P G A i jeżeli byście chcieli mi w tym pomóc, żebym wybrał się na P G A i nakręcił dla was materiał w H D, to macie w opisie wszystkie informacje na temat tego. Dobra, jedziemy dalej. Ciśniemy L dziewięćdziesiąt sześć. Tak więc to są już wszystkie te dwie informacje, które chciałem wam przekazać i świeci do mnie jakiś laser. A nie, dobra, to jest wieżyczka. I tak, i nie, nie wiem, czy zauważyliście, większość, a właściwie wszystkie póki co materiały, które wstawiam z Battlefielda, są na mapach z podstawki, a jak widzicie mam L dziewięćdziesiąt sześć, czyli mam dodatek, co najmniej jeden Close Quarters. Chyba Close Quarters to jest L dziewięćdziesiąt sześć? Nie. L dziewięćdziesiąt sześć to jest powrót do Karkat. Ja mam Battlefielda Premium, ale no tak właściwie to ja najbardziej lubię te podsta- podstawowe mapy. Te wielkie, które są, które na przykład nagrywałem. Moje ulubione to jest właśnie Kharg Island, czyli ta, co na, na której teraz jesteśmy, Caspian Border i Operation Firestorm. To są takie trzy najfajniejsze dla mnie. A co do tej reszty, to już są takie sobie. Podobają mi się jeszcze ta, te zimowe z Endgame'a. No kurde, no nie dość, że czołg, to jeszcze mnie zabił helikopter. Och, przyfarciło mi się, że chociaż jednego killa zgarnąłem na początku. Jeszcze wcześniej dostałem asystę, nie wiem, czy to było nagrane, chyba nie. Ogólnie strasznie długo mi się włączał ten Battlefield. I tak jak mówiłem... Uuu, tu ktoś chodzi. Gdzie on chodzi? Tu jest gdzieś? O kurde. Zobaczył mnie też czołg. Yy, tak jak mówiłem, z tymi kluczami, co mam do rozdania, również mam je sam dla siebie. Tak więc, no, dostałem takie po dwa. Jeden wezmę dla si-, resztę wezmę dla siebie i resztę mogę rozdawać dla was, jak chcecie. I jeszcze mam jeden taki kluczyk, taki, taki bardzo fajny, który każdy by z was chciał dostać. Ale to jeszcze nie w tym momencie, nie, nie, nie. To kiedy indziej sobie rozdamy, po P G A najprawdopodobniej. To jest taki fajny kluczyk, taki fajny kluczyk, który póki co jeszcze jest do kupienia na Allegro, ale już niedługo, już niedługo nie będzie. Tak.
Taki na parę gier fajnych. O tak, taki to byście chcieli. A mianowicie do... Do, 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 do. No nie powiem wam. Hehehe. Nie no, żartuję. Do Saints Row'a trzy, do Risen dwa Dark Waters, do Saints Row'a dwa i do Sacred dwa Gold Edition, czy jakoś tak. I jeszcze jeden, taki dodatkowy, taki pocieszający właściwie. Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, Sacred jeden i Risen jeden. Tak. Takie kluczyki mam dla was. Uuu, hu, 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 hu. Uhu, hu, hu, hu. Uhu, hu. Uhu, hu, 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 hu. O kurde, mogłem ich zabić od razu, chciałem ich tak jakoś zajść od tyłu. Jak się porespili. E, zmienię sobie celownik, bo nie wiem, czy mam czasem nie razy dwanaście. W sumie to bym mógł mieć razy cztery. No, mam razy dwanaście, to razy osiem będzie spoko. Dobra, gdzie się zrespiłem? Mam nadzieję, że nie na rozstawienie. A, nie na rozstawienie, to spoko. O, gdzie ty strzelasz, ziomuś? Tam jest, dobra. Zabiłem. Spoko, dzięki ziomuś, że mi pokazałeś, gdzie go widziałeś. Razem daliśmy sobie z nim radę i tam ktoś się szwenda. Wow, chyba za mną ktoś strzela. Tam jest jakiś koleś. Gdzieś ty się tam kampisz. Dobra, walić go, nie dostrzelę tam raczej. Właściwie go nie dojrzę. Tutaj gdzieś się szwędają ludzie. Wow! Nie ma tak kamperze zasrany. Kurde, snajper to rozumiem, żeby kampił, ale taki jak ty? Co nie dasz sobie rady w boju? O, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, mój przyjacielu drużynowy. Okej, a dzisiaj wyjątkowo Battlefield bez kamerki. Nie wiem dlaczego bez kamerki, jakoś mi się nie chciało ustawiać tej kamerki. Jestem taki leniwy, tylko hajs się liczy. Hehehe. Aha, i jeszcze może takie informacje. To jest tylko dla takich, wiecie, dla takich wtajemniczonych, którzy nie wyszli po informacji tylko o konkursie. Tylko mnie oglądają. Nie wiem, czy ktokolwiek taki jest, ale zobaczymy. BUM! Upsi. BUM! Kuźwa, no. No dostań, że w końcu, kurde mol. Poczekamy chwilę. Eee, a mianowicie... Już niedługo kupię sobie... Kur... Już niedługo kupię sobie... Dwie rzeczy, które myślę, że się przydadzą. Jedna będzie przydatna dla mnie, a druga będzie polepszająca, myślę, jakość materiałów, a właściwie będzie mi łatwiej to wszystko ogarniać. Pierwsza rzecz, bo nie wiem, czy wszyscy z was wiedzą, bądź ci, co mnie oglądają, że ja mam monitor dziewiętnastocalowy, którym jest rozdzielczość tysiąc czterysta czterdzieści na dziewięćset. Tak więc Full H D nawet nie posiadam. Ale, ale pod koniec października mam zamiar sobie właśnie kupić yy, Full H D. dwudziesto trzy lub dwudziestoczterocalowy, jeszcze nie wiem.
Chyba dwudzieści trzy, bo dwadzieścia cztery raczej mi tu nie wejdzie na biurko. O, ktoś do mnie już pisze. A druga wiadomość to taka bardziej przyjazna dla mnie, ale będę mógł wam zrecenzować, jeżeli ktoś by sobie chciał to kupić. Będę zakupywał sobie fotel AcRacing, ten taki yy, z serii B M, czy tam B P, chyba B M. Taki czarno-biały, tak więc jeżeli sobie wpiszecie AcRacing fotele, czy coś takiego, to powinniście wejść i... O, siema. O, w dupę, ja chcę to... z- Kurde, no, chciałem ich tak ładnie zajść od boku. Się wystawiłem jak debil, ale przynajmniej wiem, gdzie siedzą. Ale nie wiem, gdzie ten siedzi. Taki cwaniaczek. Bez... A, fuck, ale mi coś użarło. Jakiś głupi komar, czy coś. Eee, weźmiemy sobie G siedemnaście C. Tak, mam taką ochotę. I to było chyba przy C, więc weźmiemy sobie w B. Resp. Dobra. I wezmę sobie... O nie, mam laser! Kuźwa. Mnie wykryją. Skąd miałem wiedzieć, gdzie dostanę laser? Dobra, może mnie nikt nie zauważył. Hehehe. Postawiłem sobie ten U S G chyba. Mhm. Tak więc no, pokażę wam, jak ten fotel się będzie prezentował. Uuu, jedzie tu coś. Siema. No, to by było na tyle. Eee, no i jak go sobie yy, kupię, to wam zaprezentuję, jak, jak on, czy jest wygodny, czy coś w tym stylu, nie wiem. Okej. Okej, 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 okej. Dobra, tam jest jakiś typ. A, uniknął, fuck. Jak się czai, cwanie. A, kurde. Już go ktoś zabił. O, tu się ktoś szwenda. Tu, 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 tu gdzieś. Aha, tam jest. No kurde, uniknął tego, jakim cudem? Cholera by go wzięła. No świetnie, strzelaj to jak debil. Wcale nikt nas nie zauważył. O, ho, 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 ile ich tu jest. Dam radę zestrzelić go? Dostał. A, zabicie wroga! Pierwszy raz udało mi się kogoś zabić w helikopterze. Oh yeah. Czy tutaj jest ktoś w tym? Nie, to już chyba spadł. Mm, tu jest jakiś ziomek. Dostałem noktowizyjny, po gówno mi noktowizyjny w snajperce. Eee, tu jest jakiś ziomek, nie wiem jeszcze gdzie. Pewnie tu gdzieś sobie kampi. Tak więc... A, coś czuję, że mnie zabije. O, o, siema.
W rejonie operacji zauważono snajpera. Snajpera, snajpera. No to, to się domyślam, że zauważono snajpera. Ale gdzie? Powiedzcie mi, gdzie jest. Czekajcie. Jest troszkę podgłośnie, bo ten mikro mi teraz mówi. Uuu, uhuhu. Siema. Bo ten teraz mówię troszkę ciszej, więc nie chcę się wydzierać do was. Oho, jest. Kurde. Dostał, dostał, dostał. Asysta. Coś tu pruje do nas. A to pelotka, to gówno jej zrobię. Jest koleś. A, shit. Zabił mnie. Ale dziewięćdziesiąt cztery mu wziąłem, tylko sześć H P mu zostało. A, kurde. pięć procent, czyli jedno mu coś wziął wcześniej. Dobra, polecę sobie helikopterem razem z nim. Dobra. Zobaczmy, co tutaj się dzieje koło nas. Nie dostrzelę. Ziomek, no, ziomek. Uuu. Uuu. Fajnie to wygląda. Du, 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 du. W sumie to nigdy nie leciałem w takim czymś. Ej, bo ja chcę zobaczyć do tyłu. Nie mogę się obrócić. To ja sobie tak polatam. Nie będę strzelał, tylko sobie będę obserwował okolice. Wow, yeah. Ziomek, co ty robisz? Tam jest pelotka, to nie dam... O. Tu, tu, o. Tu, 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 tu. Został. Kurde, ziomuś. Ej. U, koniec. Dobra. To u mnie też będzie koniec. Taki bardzo krótki. Na dzisiaj tylko. Chciałem, żeby każdy oglądał G T A. Ale skoro nie, to nie. Tylko piętnaście osób obejrzało. W tym dwa razy ja. Bo chciałem sprawdzić, czy wszystko jest dobrze. Dostaliśmy dwa tysiące expa. Ui. Za to, że zabiłem kolesia w helikopterze. Albo za to, że już sto killi mam z L dziewięćdziesiąt sześć. Dobra. Jakie mieliśmy staty w ogóle? Jakieś beznadziejne pewnie. sześć sześć. sześć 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 sześć. No spoko. Bardzo mało wykonanych tych misji. Szkoda. Bardzo szkoda. Dobra. No to to już jest koniec. Taki, taki paki, paki, patrzcie. Takie, będzie takie. Bium! trzy, dwa, jeden.